Siemanko, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj pod lupę wleci JagdPanzer E dziewięćdziesiąt. Jest jeszcze jeden czołg, którego nie mówiłem, jest to T B T, ale powiem wam szczerze, nie mam zamiaru grać tym czołgiem. Zagrałem jedną bitwę na off-streamie, żeby zobaczyć, co to jest za czołg i T B T jest moim zdaniem tragiczny. Naprawdę, to jest tysiąc razy gorsza Skoda T pięćdziesiąt sześć. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Natomiast jeśli chodzi o Jagdpanzera, jest to dobry czołg, tylko nie do końca dla mnie. Tak jak już kiedyś mówiłem, swoją drogą wczoraj na streamie oglądałem swoje stare, stare, stare materiały tam z dwa tysiące trzynastego, czternastego roku, jak miałem takie wielkie marzenie, o, chcę sobie nagrywać na YouTube'a. I tam też grałem R H M-em, to był R H M ósmego tieru ten Tedek i on ma w pełni obrotową wieżę, a i tak powiedziałem magiczne zdanie, nie lubię grać T D kami. Tak, tak to wygląda. Co prawda nie jest to w stu procentach prawdziwe, bo jakby nie patrzeć, lubię grać D B V-em, S T R V-em, czy Skorpionem, czymś jeszcze? Nie, z T D ków to chyba wszystko. No ewentualnie jeszcze E cztery. Tylko jest jedno ale. Te czołgi, które właśnie teraz wymieniłem, to tak. S T R V ma super D P M, genialne działo, genialny kamuflaż, jest do tego mobilny. E cztery ma wieżę, tam chyba wychyły to jest sto osiemdziesiąt stopni. Później, co powiedziałem, D B V, który ma w pełni obrotową wieżę i na sam koniec Skorpiona, który też ma w pełni obrotową wieżę. A JagdPanzer E dziewięćdziesiąt ma małe widełki i jest wielkim klocem, dlatego nie za bardzo przepadam za tym pojazdem, ale tak czy siak uważam, że jest to dobry czołg. Jak ktoś nie ma premki, a trafił z paczek JagdPanzera dziewięćdziesiąt, to powinien być jak najbardziej zadowolony. Jeżeli chodzi o moduł, jaki mam na tym czołgu, to jest to H P Turbo Dosył. Na drugim zestawie zamiast H P mam wentylację, jeżeli rzuci mnie na jakąś mapę typu Prochorówka, Malinówka, na taką mapę, gdzie trzeba będzie po prostu snajpić. Tak wyglądają ulepszenia polowe, które wybrałem i lecimy z pierwszą bitewką w tym materiale. Oho, to będzie idealny test JagdPanzera. Rzucił mnie na jedenaste tiery, mapa El Halów. Co jest takiego... O kurde, jedź. Co jest takiego niesamowitego w tym czołgu? Apeki. Apeki, które mają dwieście dziewięćdziesiąt peny i teraz najlepsza rzecz. Fanfary, du, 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 nie wiem, czy jakieś znajdę. Te pociski kosztują tylko i wyłącznie dwa tysiące srebrników. Co to oznacza? Chcecie stricte zarabiać. Odpalacie sobie tam bonusiki. Ja teraz nie będę odpalać, bo zaraz będę montować filmik, więc nie chcę, żeby ten bonus się po prostu zmarnował. Niestety nie mam nic za-, na zapas i tak wyszło, ale trudno, to, nie, to jest nieistotne. Odpalacie sobie bonusiki i podczas eventu świątecznego, grając na P K-ach JagdPanzerem, chociaż nie, ja często też używałem Golda i wychodziłem po trzysta parę tysięcy na czysto z bitwy JagdPanzerem E dziewięćdziesiąt. Mimo że nie lubię tego pojazdu, ale Alfa tutaj robi robotę, siedemset pięćdziesiąt, pena na hitach też jest całkiem dobra, trzysta trzydzieści cztery, więc jak rzuci nas na dziesiąte, jedenaste tiery, to po prostu włączamy sobie hita i, i nic się nie dzieje. Jest to po prostu bardzo dobry czołg premium, ale jestem świadom tego, że nie każdemu ten czołg przypadnie do gustu.
Ja sam nie lubię grać takimi klocami, co non-stop w sumie powtarzam. Ale, ale i tak przyjemnie się tym zarabia po prostu. Jedzie sobie taki T B T, dostaje tubę za sześć dziewięć dziewięć. Jest spoko. Ja się tutaj ustawię po prostu tak, żeby nie mogli mnie przebić. Chyba że ten T B T będzie chciał dostać drugą pesteczkę, to z chęcią, z chęcią do ciebie strzelę. Może do tego drugiego T B T, który właśnie ucieka, bo jest wypychany. Nie, tym breakerem trolujesz, stary, trolujesz i to bardzo. Co prawda dałem ci pestkę za siedemset, ale co z tego? Ja tutaj chciałem idealnie, bez przyjęcia jakiejkolwiek pestki. Dobrze, typ cztery tutaj przyjechał. Breaker jest na jeden strzał, dobrze. Spróbuję zagrać na niego w taki sposób, żeby go wykończyć i wtedy, wtedy zajmę się tym typem. Czy hit mi tutaj cokolwiek da? Najprawdopodobniej nie. Co jeszcze nie ma spota? S T R V, dwa S T R V. Okej, czyli nie chcę się wychylać w tej pozycji. O, te streety na dziewięćdziesiąt procent stoją tutaj na tej półeczce. A tak a propos tego, co powiedziałem na początku tego materiału, to oprócz tego, że pokazywałem swoje stare filmiki, to oglądałem jeszcze stare dobre mapy, które były w wocie i ścieżka dźwiękowa, która była w tej grze. Ja nie wiem, co oni zrobili z tą grą. Jak się tak spojrzy na to, co było w dwa tysiące czternastym, piętnastym, to ta gra była niemalże idealna. To były piękne czasy. A teraz? Kurde. Teraz to jest jakaś masakra. Taka prawda, widzowie. Nie chcesz się pokazać tym typem, bo tak podjeżdżasz, kurka wodna. Dobra. Powiedziałem jak Hallak. Wczoraj gadałem jak cygan, to dziś jak Hallak. Kurka wodna. Pozdrawiam pana Piotra, jak jakimś cudem to ogląda, w co raczej wątpię, ale... Ale pozdrowić można, prawda? Dobrze, Mausik strzelił. Dostaną te piątki pechę, bo oczywiście B Z K tutaj się boi zagrać bardziej agresywnie. Dostaję kolejną pechę od Mausa. Nie, nie dostaję, bo byłem szybszy. trzy tysiące sto uszkodzeń, mimo tego, że ta bitwa wcale nie jest jakaś super. Taka prawda. Dostałem dwie niepotrzebne pestki, tak na dobrą sprawę. No, ty tym T N H. Kurczę, byłoby miło, gdybyś coś zebrał, bo...
A. Dobrze. Pierwsza bitwa zakończona wynikiem trzy tysiące sto uszkodzeń. To ja nie przedłużam i zaraz, zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. JagdPanzer wrócił z bitwy. trzy tysiące sto uszkodzeń, trzy fragi, wynik drużynowy. No, słaba bitewka. Co nie zmienia faktu, że udało mi się zarobić dwieście tysięcy kredytów. Ze słabej bitwy, wręcz tragicznej. Tym razem rzuciło mnie na dziesiąte tiery. Mapa to Zatoka Małży. Plan jest taki, żeby pojechać w to miejsce, tylko mam włas po złej stronie. Ale spróbuję jakoś temu zaradzić. Spróbuję jakoś temu zaradzić. A, jeszcze nie pokazałem wam jednej rzeczy. Ten czołg ma penetrację na H E K dziewięćdziesiąt, co oznacza tylko tyle, że większość czołgów jestem w stanie przebić w silnik. Z tego matchmakingu tak, czołgi, które mogę przebić, to Can Opener, Cocodrillo, czterysta trzydzieści U, E B R, Manticora, Conqueror, Sharfutur, Obiekt siedemset cztery, Wutek i Szelma, tak się to czyta? Chyba tak. Kto wie, może będzie okazja, żeby strzelić takiego H E-czka. Jakby była B Z siedemdziesiąt pięć, to B Z-kę również jestem w stanie przebić z taką penetracją. Wiem, bo na czołgu B Z T już nieraz miałem sytuację, w której po prostu strzeliłem sobie z H E K w B Z T siedemdziesiąt pięć. Piękne uczucie strzelić do kogoś za tysiąc dwieście tym B Z T, naprawdę. Masakra. Nie widzieliście tego strzału, ok? Umówmy się w ten sposób, że wy go po prostu nie widzieliście. Mogłem go przebić, ale nie spodziewałem się, że pokaże mi... O! To miejsce obok działa. Tu, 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 tu. Konik na traku. Konik to już nie ma H P. Jestem spóźniony do tego damage'a. Dobra. Conqueror odesłany do garażu. Nie chcę teraz się tutaj wychylać, ponieważ te czołgi z E dwa mają na mnie przestrzał. Piękne są te mapy w wocie. Chcecie zagrać agresywnie? A gdzie tam? Zaraz do was będą strzelać jakieś te deki. I tak jest na każdej mapie. A te stare mapy typu, nie wiem, Northwest. Kurde, jaka to była mapa? Tam było piętnaście różnych zagrań i nieważne co zagraliście, to nie było opcji, żeby wywalić na tamtej mapie. Naprawdę, uwierzcie mi. Albo Bagno. Bagno też, kurczę. Jedna z lepszych map w grze. A teraz każda mapa wygląda tak samo. Są trzy korytarze, do tego snajperskie półeczki i, i tak to, kurczę, wygląda.
Co, czy ja jestem w stanie zagrać na tego JagdPanzera? JagdPanzer w ogóle to jest K D. Nie wiem, czy zdążę skupić, nie zdążę. Dlatego chciałem strzelić takiego snapa, nie weszło, trudno. I chyba nie ma co tutaj już jechać, trzeba cofać na bazę. Trzeba cofać na bazę, ewentualnie przysnajpić w te T D-ki, no ale to raczej nic nie zrobię. Wynik pięć jeden. Co to jest za bitewka, widzowie? Mam bicie na jadzie, ale... Aha. Dobra, <laughs> jadę po damage, tak? <laughs> Jadę po damage. Nie dojadę do tego czterysta trzydzieści raczej. Nie chcę snajpić, jadę na blisko. Im dłużej będę, będę snajpić, tym mniejsza szansa na to, że dojadę do tego damage'a. A tak może jeszcze coś uda mi się zrobić. Może. Zaraz się przekonam. Mam już spota, to raczej od Jadzi, ewentualnie od W T K. W sumie to mogłem dostać spota od wszystkiego, nawet od czterysta trzydzieści. No, pokaż łazik. Ewidentnie ta bitwa nie idzie po mojej myśli. Ewidentnie. Jeszcze nie mogę złapać opuszczania. Dobra, udało mi się trafić H w W T K i to będzie co? Mój jedyny damage w tej bitwie? Hmm. Nie ukrywam, nie chciałbym, żeby tak było. Zdążę go złapać na wykroku? Ależ oczywiście, że nie. Ale mam bicie na siedemset cztery. Dobra. Jak pancer w ogóle tam się zrespił? Ciekawe. Jadzia się obraca. To jadę? Powinienem zdążyć. Może jeszcze jakiś taran tutaj wleci? Taki agresywny. Jest szarfuturek. Znowu mówię szarfuturek, trzymajcie mnie. Dobra, nie ma, nie ma co ryzykować. Szarfutur by mnie objechał. I by do mnie strzelił ze dwa, trzy razy. A tak mogę się wycofać na spokojnie, złapać sobie hul, hula. Taką pozycję, żeby przedłużyć tę pestkę od Jadzi, bo to jest raczej nieuniknione. Tak jest. Ktoś go dobije zaraz. Ja spróbuję złapać tego obiekta siedemset cztery.
Ajaja. Prawie. <laughs> chciałem, chciałem zrobić chociaż te trzy tysiące uszkodzeń. Jadzia miała zbyt mało, zbyt mało H P. Kolejna bitwa, w której nie byłem w stanie praktycznie nic zrobić. Mam dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń. W sumie jak gdybym się nie odbił... Od... Nie, chwila, ja się odbiłem czy nie trafiłem? A, no tak, pestka mi nie poleciała w tego czterysta trzydzieści U. W dwa pięć siedem. Tak czy siak zarobię na tej bitwie pewnie coś około dwieście tysięcy, więc jest to jak najbardziej dobry wynik. Druga bitwa zakończona zwycięstwem. dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń, dwa fragi, tysiąc osiemset zablokowanych. Wynik drużynowy, raport szczegółowy. O, tym razem tylko sto trzydzieści cztery. Chwila, czy ja w poprzedniej bitwie nie zrobiłem jakiejś misji? Tak, ja w tej bitwie zrobiłem jakąś misję. pięćdziesiąt tysięcy dostałem za zrobienie misji. No to nadal za dwie takie słabe bitwy dostać trzysta tysięcy. Nordscar, losowanie na dziesiąte tiery. Jest dużo hateków. Co ja powiedziałem? Dużo hateków. Dwa mousy z siedem. Chociaż nie, w sumie. Dwa mousy z siedem, T B T siedem pięć. No, bardzo dużo hateków. Nie ma co. Mousy jadą do fabryki. Okej. Dobrze, dobrze. Jak ten grill tak szybko zginął? O, S siedem również tu jedzie. Chyba zagram obok, obok tego gracza w sto trzynaście. Załaduję sobie hita. Say hello to my gun. Interesujący nick. Ale nie chowaj się. Pokaż się. Dawaj, stary. Nie krępuj się. O kurde. No ciebie w tej T trzydzieści to tutaj nie chciałem. O kurde, zostaw mnie tym Gonkiewicza. Dobra, żyję. Powinienem go przebić bez problemu. Tak jest. osiem cztery pięć. W końcu bitwa, w której, w której siadają mi normalne strzały. Nareszcie, widzowie, nareszcie. Dobra, T trzydzieści K D. Gonkiewicza w garażu. Co prawda ja go nie rozwaliłem, ale, ale zrobiła to sto trzynaście. Trochę się boję tego I S A siedem. Ale chyba mogę zrobić tak, prawda? No, nie blokuj. No.
Nie chcesz go tą T trzydzieści? O, właśnie, ciachnąć. Pięknie. O, siedem pięć. A ja, ja, problem. Dobrze, T B T dostał. Mam trzy tysiące uszkodzeń. Muszę trochę przychillować. Ten siedem pięć mnie martwi. Zarówno ten z drużyny przeciwnej, jak i ten z mojej. Maus! Dawaj szybko tego Amoraka. Trzy sekundy. Przecież to jest taka farma damage'a. Mogłem to strzelać za P K, ale jak już miałem hita, to trudno. Teraz też zostawię tego hita, bo chcę mieć <laughs> pewność, że go przebiję, jak zrobi coś głupiego tym mausem. Dobra. Szybka pecha po wieży. Jadę dalej farmić. Ja siedem pięć podjeżdża agresywnie? Nie, nie podjeżdża. O, przepychaj tego mausa, <laughs> tym siedem pięć, przepychaj, przepychaj. Nic się nie dzieje. Mam bić na T B T. Zdążę? Zdążę, pewnie, że zdążę. Drugi raz Amorek. Przecież coś mnie strzeli. Taka bitwa, ja dostaję dwa razy ammo. Co robi ten I S siedem? Nie widzę. Dobra, siedem pięć K D. Wypadałoby go jakoś spuszować. Czysto teoretycznie może mi polosować, a jak nie, to mogę go doramować. I chyba tak zrobię. Idź zagraj w totka, stary. Niesamowite to jest. Ostatnia bitwa skończona zwycięstwem. cztery tysiące osiemset uszkodzeń, dwa fragi, dwa tysiące siedemset zablokowanych uszkodzeń. Wynik drużynowy, raport szczegółowy. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej JagdPanzera dziewięćdziesiąt w akcji, dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!